To święto jest takim powtórzeniem tych wielkich prawd i przypomnieniem nam, jak ważną w naszym życiu rzeczywistością jest Pan Jezus, który umiera na krzyżu i przez krzyż nas zbawia. Przypominamy sobie nie tylko znak, ale to, co wspomniałem przed chwilą, rzeczywistość krzyża, cierpienie, mękę, a w naszym życiu to, co nazywamy dźwiganiem codziennym krzyża, przyjęcie tego całego, powiedziałbym, zmagania z ciężarem naszego życia, ale w perspektywie, że dźwigamy ten krzyż przy pomocy Pana Jezusa i że ten krzyż, tak jak w przypadku Zbawiciela, doprowadzi nas do zwycięstwa. Do tej wielkiej, do tego wielkiego wydarzenia z krzyżem Pana Jezusa przygotowywały nas całe wieki. To rozpoczęło się, jak mówi Księga Liczb, już w chwili, kiedy Izraelici wyszli z ziemi egipskiej. To jest dwanaście wieków przed Chrystusem. I w tej Księdze Liczb jest szczególny opis. Krótko zatrzymajmy się przy nim. Otóż, kiedy Izraelici wędrowali, to ciężar życia sprawiał, że się buntowali. Jakże to jest nam bliskie. I drodzy moi, i doświadczali zaraz kary za ten bunt. Możemy zapytać, dlaczego Pan Bóg tak szybko korygował ich działania, myślenie, postanowienia? A to dlatego, że jak mało kto w historii byli również nasycani dobrodziejstwami, które widzieli, które odczuwane były. I to jakby nie przekonywało ich do tego, aby całkowicie zaufali Panu Bogu. Dlatego przychodziła kara. Ale to, co jest ważne, ale także i piękne w życiu tej wspólnoty, o której dzisiaj jest mowa, wspólnoty izraelskiej wędrującej, że dokonywali szybkiego rachunku sumienia i przybywali na modlitwę, aby Boga przeprosić. Jakże to jest dla nas ogromnie ważne, kochani.
Żeby ta refleksja nad stanem naszego życia rzeczywiście ciągle funkcjonowała. Nie co jakiś okres wielu lat przychodzi refleksja, jak ja wypełniam swoje życie, swoje powołanie. Ale to musi być refleksja stała, codzienna. To jest to, co nazywamy rachunkiem sumienia. Izraelici zrobili rachunek sumienia i wiedzieli, źle zrobiliśmy, zawiedliśmy naszego Pana Boga. I tutaj pojawia się ten, który był pośrednikiem. A my to zaraz odnosimy do, do tego rozważania, które przed chwilą wiedliśmy, o czym mówił święty Paweł. My jesteśmy jeden dla drugiego takim Mojżeszem, ponieważ Mojżesz doskonale wiedział, jak wygląda życie jego pobratymców, z czym się zmagają. Dlatego stawał na ich drodze w tym sensie, że przedkładał ich prośby do Boga, prosząc o przebaczenie, o zapomnienie ich słabości. Tacy my powinniśmy być. I pytamy dzisiaj siebie w święto Podwyższenia Krzyża Świętego, czy my ochoczo staramy się towarzyszyć jeden drugiemu w tym sensie, że dbamy o dobro duchowe, o rozwój prawdziwy, o utwierdzenie się pielgrzymowania do wieczności po dobrej drodze. I przygotował Pan Jezus, który towarzyszył jeszcze ukrycie narodowi izraelskiemu, tę oto scenę z wężem. Ale my już patrzymy bardzo szybko przez te dwanaście wieków i już jesteśmy na górze ukrzyżowania, na Golgocie. Ten symbol z wężem, który powodował, że kiedy Izraelici skruszeni na sercu wpatrywali się w ten niezrozumiały jeszcze wtedy dla nich symbol, doznawali ocalenia.
A my to rozumiemy już dzisiaj. Nie tylko Konstantyn, on najmniej może z nas wszystkich to rozumiał, ale my wiemy, że w tym znaku jest nasze zwycięstwo, nasze uzdrowienie. I dlatego dzisiaj jest też czas, żeby Panu Bogu podziękować za dar krzyża i za dar zbawienia, które dokonało się na krzyżu. Święta Helena, matka Konstantyna, a żona Konstancjusza, także cesarza. Jako poganie zostali zapisani w historii jako małżeństwo ogromnie szanujące się. Mimo że nie czerpali jeszcze z Ewangelii, ale na swój sposób w świecie odnajdywali drogi do Boga i wiedzieli, jak człowiek powinien postąpić. Świat nie był zawsze przyjazny. Trwały wtedy i wojny, i prześladowania, bo to jest czas na przełomie trzeciego i czwartego wieku. A jednak umieli znaleźć te właściwe drogi, które są przypisane człowiekowi. Bo od samego poczęcia to odwzorowanie Boga jest w naszych sercach. I w ten sposób wychowali również syna Konstantyna, który jakby odwdzięczył się. I po roku trzysta dwunastym, a szczególnie po trzysta trzynastym, kiedy już święta Helena była razem ze swoim synem, postanowiła udać się do świętego miasta Jeruzalem, aby tam, na tych zgliszczach, dokonać swoistego odkrycia. I rzeczywiście, tak jak podaje historia, może też i legenda po trosze, odnaleziono te trzy krzyże, ale teraz który jest prawdziwy? I otóż miejscowy biskup postanowił, że zaniesione będą do bardzo ciężkiej, ciężko chorej niewiasty. I kiedy ona dotknęła pierwszego krzyża, drugiego, nie było żadnych skutków. Kiedy przybliżono do niej ten trzeci, nastąpiło całkowite uzdrowienie.
W Nim jest nasze uzdrowienie, tak śpiewamy w liturgii wielkopostnej. I drodzy moi, dzisiaj, kiedy popatrzymy na te wszystkie, powiedziałbym, niechęci współczesnego świata do znaku zbawczego Pana Jezusa, to patrzymy z dużym niepokojem. Dlaczego dzisiejsze społeczeństwa nie rozumieją tego, co dla nich jest samym błogosławieństwem? A my, którym dano zrozumieć ten święty znak, powiedziałbym, zakochać się, zanurzyć w nim, stawajmy na drogach innych ludzi i pomagajmy im w odnalezieniu tego, co jest istotą krzyża, zbawienie. Pomóc bratu swemu odnaleźć sens i drogę do zbawienia. Amen.